Siemka, witam Was w zimowym klimacie. Mała recenzja videotroników. Zaczynamy. Jest to model XRC3. Omówimy sobie najpierw front, pokażę Wam, co tutaj jest i potem poszczególne ustawienia tego sygnalizatora. Więc od góry mamy diody sygnalizujące branie, poniżej mamy diodę od stanu baterii. Tutaj takie dwa wcięcia przy rolce, są to wcięcia na świetliki. Mamy cztery pokrętła od regulacji. Pierwsze od prawej u góry, jak głośno nasz sygnalizator ma wyć. Tutaj mamy regulację tonu, tutaj mamy regulację czułości i tutaj mamy regulację pamięci naszego brania. Tutaj znajduje się głośniczek. Diody sygnalizujące branie. Kiedy mamy rolkę, czyli branie od brzegu, palą się kolorem ciągłym. A kiedy mamy branie do brzegu, diody nam mrugają. Teraz włączając z tyłu sygnalizatory, tutaj mamy powiadomienie o stanie naszej baterii. Pali się na zielono, czyli bateria jest ok. Gdy nasza bateria jest słaba, zapala się ta dioda na czerwono, no i po prostu trzeba to wymienić. Teraz przejdźmy do ustawień czułości. Tutaj mamy na 0, czyli po przesunięciu się rolki o 12 mm będzie pierwszy sygnał. Pokrętło tutaj poniżej mamy od regulacji pamięci brania. Możemy je ustawić od 6 do 40 sekund. Pokrętło od prawej u góry mamy od regulacji głośności. Ja używam przedostatniej kreski. Jeszcze zrobię na maksa, żeby Wam pokazać, że są mega głośne sygnalizatory. Spokojnie można spać bez centralki. Teraz Wam pokażę ton, czyli to, co interesuje Was najbardziej. Postaram się pokazać rolkę, branie do brzegu i od brzegu. Jeden ton wyżej.
Teraz przejdźmy sobie do tyłu sygnalizatora. Pokażę Wam, co tam jest. Z tyłu sygnalizatora mamy standardową baterię 9V, włącznik hermetyczny i tutaj przycisk do trybu nocnego. Gdy go wciśniemy, sygnalizator da nam sygnał i będą się żarzyły diody. W taki sposób delikatnie się świeci. U dołu sygnalizatora mamy dwa wejścia na swingery. Jedno służy do wszystkich swingerów, a drugie do tych specjalnych Foxa, żeby współpracowały razem z tymi sygnalizatorami. Nasza centralka od sygnalizatorów wygląda tak. Jest zasilana dwoma bateriami typu małe paluszki. Tutaj mamy włącznik. Jak widzicie, sygnalizatory są dostępne w kolorach niebieski, zielony, żółty, biały, purpurowy i czerwony. Centralka sygnalizuje nam sygnałem dźwiękowym i wibracyjnym.
Jak widzicie, kiedy mamy branie do brzegu, wibracja jest taka, a kiedy mamy rolkę, wibracja jest ciągła. Tutaj mamy diodę sygnalizującą połączenie z naszymi sygnalizatorami. Ona zawsze delikatnie mruga co jakiś czas, dlatego wiemy, że są dobrze sparowane i że jesteśmy nad wodą połączeni. Sygnalizatory otrzymujemy w takich case'ach, w takiej walizeczce zapinanej na zamek. Czas podsumować nasze sygnalizatorki. Na pewno pierwszym ogromnym plusem jest to, że mają dożywotnią gwarancję. Kolejnym plusem dla mnie jest to, że korzystnie wypadają na tle konkurencji takiej jak Fox czy Delkim. Plus jeszcze za to, że są bardzo mocne diody i bez problemu widzimy branie w słoneczny dzień, na który mieliśmy sygnalizator. No i duży zakres regulacji tutaj też jest, można tak powiedzieć chyba, nie? Jedyne, do czego bym się przyczepił, to to standardowe wkręcane mocowanie. Bardzo fajnie jest to rozwiązane w Delkimach, na takiego typu klik, no ale one kosztują dwa razy tyle. Gdzieś tutaj wyświetli Wam się karta dla wszystkich zainteresowanych braniami z tych sygnalizatorów. Pamiętajcie o subskrypcji, piszcie komentarze, na każdy odpowiem w razie pytań. No i co? Siema, do następnego.